A teraz dzień drugi. Zobaczymy, co udało się w naszą pułapkę złapać. Tu widać pięknie zabezpieczona rurka, którą za chwilę pokażę, co w niej się znajduje. Żeby nie zasypać rurki, w której jest otwór oddechowy, do możliwości oddychania kretowi, zabieram tą foliówkę, a pod spodem widać rurkę tutaj z przecięciem, żeby mogło dojść powietrze kretowi, żeby nie zginął. I tam widać, że w środku coś żywego jest. I teraz starannie tą rurkę wyjmiemy razem z krecikiem, który tam w środku prawdopodobnie siedzi. O! O, jest byczysko. O, widzicie Państwo? Tu się pokazuje. My go wypuścimy do wanienki, żeby nam nie dał dyla. Będzie ciężko go wypuścić, bo to są zapadki do środka. O, a teraz otworzyliśmy i proszę zobaczyć. I to jest nasz krecik. A teraz opowiem troszeczkę o tej rurce. To jest właśnie rurka wykonana z normalnej rurki P C V pięćdziesiąt z dwustronnymi zapadkami do środka z jednej i z drugiej. Obydwie są do środka. U góry jest otwór, żeby zwierzątko nie udusiło się bez powodu. I jeżeli krecik wejdzie z tej strony, wejść wejdzie, ale zapadka spowoduje, że on już nie wyjdzie. Identycznie jest z drugiej strony. Jest zapadka, w tej chwili otwarta, ale, bo się zabrudziła ziemią, ale normalnie, o, zamknięta i krecik nie wyjdzie. I w ten sposób złapaliśmy żywego krecika, nie robiąc mu żadnej krzywdy. Proszę bardzo. Ja dam do cienia. O, i krecik sobie biega. On jest teraz troszeczkę zdenerwowany, bo troszeczkę się zdziwił. I na tym polega łapanie kreta. Pokażę jeszcze, jak wygląda kanał przelotowy, o którym wczoraj mówiłem. Proszę bardzo, to są takie otwory w jedną stronę i otwór w drugą stronę.
I wystarczy te kanały połączyć taką rureczką i można złapać kreta, nie robiąc mu krzywdy. Dziękuję.